Ho, ho, ho!
Patrzą trzej królowie, gdy podjeżdżam pod stajenkę. Jezus taki sigma, że całujesz jemu rękę. Modlę się codziennie, no i wiarę w niego mam. Nie masz miry, nie masz złota, no a ja kadzidło mam.
Jesteś elfem reniferem, a ja świętym Mikołajem. Ja prezenty wam rozdaję, kiedy bity zapodaję. Ciasteczkami ci się najem i przelecę nad tym krajem.
Mam banknoty i monety, moje sanie jak rakiety. Elfy, elfy już prezenty produkują, ej. Zawsze mam przy sobie taśmę, wstążkę, brokat, no i klej. Wy leniwi nie znajdziecie miejsca nigdy w pracy mej. Jedna noc, jeden dzień, a później szampana lej. Biegun północny, styl życia nocny, a w dzień z reniferami bawimy się. Ja wierzę mocny, dzień był owocny, oto co dostaniesz, nie pytaj nawet mnie.
Jestem Edzia, to nie Matka Święta. Każdy mnie tu dzisiaj zapamięta.
Trąbką gra orkiestra dęta, a w stajence leży bydło i cielęta. Trzej królowie ubrani w szaty strojne, od pastuszków przyjmuje dary hojne. Cała na niebiesko pierwsza gwiazdka świeci, 24 grudnia wyczekują wszystkie dzieci. Ho, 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 ho. Już się kończy, adwent zaraz święta są. Pod choinką znajdziesz prezent albo rózgę złą. Na biegun północny możesz biec ze mną.
Ja, Mikołaj Święty, ten, co da prezenty. Poczuł te momenty. Wszystko zaraz ruszy, a ja już jestem w niebo wzięty.
Mówili przy stole na Wigilii trochę o polityce i o kupnie willi. Ozdób dziś choinkę, tak jak cię nauczyli. Na czubek załóż gwiazdę i oddaj się tej chwili, chwili. Lampki świecą jaśniej niż w nocy latarnie. W kuchni tyle pracy, że aż miejsca braknie. Oni robią karpia, ja pierogi głównie. Weź zjedz, tyle to robiłam, nic się nie zmarnuje.